To co, zaczynamy grilla. Towar przygotowany. Węgiel drzewny. Już wstępnie porąbane magiczną siekierką. I robimy wypalanko. Ruszt musi się wypalić, bo ogień wszystko strawi. Tylko w taki sposób czyszczę. No to dalej. No okej, już jest wyjarane, wszystko tip-top, oczyszczone. Chwilowo odkładamy ruszt w bezpieczne miejsce. Pamiętajmy, żeby to nie robić gołymi rękoma. No i zaczynamy sypać powoli węgiel drzewny. No i mamy to. Lekko zasypane. Teraz czekamy, aż się lekko zbieli. Ruszt i zaczynamy. Mięsko zamarynowane i robimy na tacki z nierdzewki. Proszę bardzo. Najpierw lekko oleju dajemy i druga to samo. Fantastico. Paluszkiem rozcieramy i ładujemy mięcho do środka. Każda kropla jest na wagę złota. No, temperatura jest odpowiednia. Wrzucamy na ruszt. Fuh. Proszę bardzo. Lekko przymykamy. Dopływ powietrza od góry. Dół jest ok. I jedziemy. O, deszczyk pada. Temperatura odpowiednia. Magiczny stick do regulacji, którego zawsze używam. Lecimy dalej. Naturalna procedura. O, fantastic. Wykładamy. Jeszcze szybki test. Mięso musi odchodzić od kości. Cóż więcej. Fantastico. Idziemy po kiełbachę. Skrzydełka i nóżki kurczaka zrobione, to teraz lekko osuszamy sobie inne tematy. Biała kiełbasa, kaszaneczka, hmm, śląska. Na górny ruszt, lekko zamykamy.
Niech się lekko osuszy i złapie dyma, a później na ruszt bezpośrednio. No dobra, zbliżam się do finału. Proszę uprzejmie. Asystent, otwieramy i kładziemy chlebek. Baza do dołu. No, zdarzają się tak zwane pęknięcia, ale jest tip top. Tak więc, jak już kończymy temat, żar dajemy w miejsce, gdzie chcemy coś tam uskutecznić jeszcze. A tu już widzę, jest tip top. Tu też. Ta sekcja już żaru praktycznie nie ma, bo czeka tylko, się nagrzewa. Mm, niam, niam, niam. Montujemy całość. No to mamy finał. Proszę uprzejmie. Kura gotowy, skrzydełka i paluszki. Do tego mamy kiełbaskę czerwoną, czyli śląską, białą, kaszanka oprawiana keczupem i serbską musztardą. Uuu, chlebek tostowy się zrobił fantastycznie. I to wszystko okraszane ogórasem kwaszonym. Cóż więcej. Bon appetit!